Jest jasno napisane, że zasady rozliczania należą do gestii walnego zgromadzenia. Natomiast proszę zobaczyć, uchwała do walnego zgromadzenia, uchwała numer 2 z 2012 roku i tutaj są powzięte przez zarząd uchwały, które tak naprawdę leżą w gestii walnego zgromadzenia. I na tej podstawie, czyli na podstawie tak naprawdę dokumentów, które nie powinny mieć mocy prawnej, były rozliczane nasze jabłka. I potem, proszę zobaczyć, 2 stycznia, czyli kiedy jabłka stały w komorach, zmieniono nam zasady rozliczania. Tyle tylko, że nikt z nas o tym nie wiedział. Dowiedzieliśmy się o tym dopiero potem, w czerwcu, na walnym zgromadzeniu, jak <laughs> powiedziano nam, jakie uzyskaliśmy ceny, jak pogrupowano nasze jabłka. I tak naprawdę w gestii walnego zgromadzenia tego typu zasady były do ustalenia, natomiast to wszystko robił zarząd i tak naprawdę my o tym nie wiedzieliśmy. Nie mieliśmy możliwości odwołać się od tych uchwał, ponieważ tak naprawdę nikt o nich nie wiedział, nikt ich nie widział opublikowanych. No tutaj jest może trochę nasza wina, że no, ale z drugiej strony no, o wiele rzeczy pytaliśmy i niestety żadnych odpowiedzi nie uzyskiwaliśmy. Następna rzecz. To jest moje rozliczenie, drodzy Państwo. Więc tak, rok 2015. Rozliczenie według cen kwartalnych. Pierwszy kwartał ceny, drugi kwartał ceny. Podbite główna księgowa, prezes podpisany. I kwit. Proszę zobaczyć. 2015 czerwiec 23. Ja rozumiem, że czerwiec to jest drugi kwartał. Najdaret, tak, z tej samej ceny jak Idared, czyli w drugim kwartale mamy 1,1 złotego. A proszę zobaczyć, co tutaj jest. 0,6, czyli cena z pierwszego kwartału. Jak mi to Państwo wytłumaczą? Tak były rozliczane nasze dostawy. I tutaj w 2015 roku zaczęły się już nasze sprzeciwy i problemy, ponieważ jabłka dostarczone jesienią 2014 roku, wszystkie sprzedane w drugim kwartale, otrzymałem rozliczenie 80% rozliczono mi w cenach z pierwszego kwartału, o 80% ceny niższe. Nie byłem przypadkiem odosobniony. Większość z Państwa tak dostała. I z drugiego kwartału 20%. Można? Można. Drodzy Państwo, więc wiemy, jakie wtedy były ceny. Następna rzecz. Na jednym z walnych zgromadzeń uchwalono, to było w trakcie jeszcze robienia kolejnych inwestycji, no, trochę nie zgadzały się cyfry związane z wielkością produkcji w stosunku do zapędów inwestycyjnych, więc Grupa osób pewna doszła do wniosku, ok, od jutra nasze drzewa będą plonowały 20 ton więcej z hektara. Oczywiście 50-60 ton średnie plony w niektórych gospodarstwach są uzyskiwane. Natomiast jeżeli weźmiemy całość, tak naprawdę wymiana nasadzeń, problem z przemiennością owocowania coraz mniejszy, ale nadal jest. Jakieś klęski, to tak naprawdę w całej grupie nie ma możliwości, żeby 60 ton było z hektara. I co? I od razu uchwalono kary. Jeżeli ktoś się nie wywiąże, to 60 tysięcy złotych płaci na zakończenie sezonu za niedostarczenie owoców. No, grupa bardzo przyjazna producentom, no, do rany przyłóż. I tak naprawdę wtedy zaczęły się tutaj mocne perturbacje. Jeżeli wspólnik nie wypełnia nałożonych na niego w umowie obowiązków, zgromadzenie wspólników może zastosować wobec niego sankcję w postaci wpłaty na rzecz spółki kary umownej w kwocie nieprzekraczającej wartość nominalnej posiadanych przez tego wspólnika udziałów. I to mamy w umowie spółki. I tak naprawdę my, przystępując do spółki, przystępowaliśmy na zasadach, które podpisywaliśmy, które akceptowaliśmy, ale bardzo szybko one zostały zweryfikowane. Niestety, ale na naszą niekorzyść. Następna rzecz. Ja tutaj, drodzy Państwo, przeczytam, to nie widać najlepiej, ale proszę zobaczyć średnie ceny z ostatniego sezonu, rok 2015. Golden 52 grosze, Idared 35 groszy, Jonagold i Sporty 49-48, Prince 53 grosze, Champion 52 grosze, Ligol 52, Jonagold, Jonika, tutaj jest mi ciężko czytać, Gloucester 53, ale Mutsu 1 grosz. Innej ceny nie ma. 1 grosz. Rewelacyjna cena, drodzy Państwo. Boskop 90 groszy, Gala całe 9 groszy. Dobrze mówię, czy 39? 9 groszy. No, żyć nie umierać. Eliza 43. Jabłko klasa druga 1 grosz. Jabłko przemysłowe 1 grosz. Jabłko na sok 1 grosz. Drodzy Państwo, no, nic dodać, nic ująć. My w ten sposób zarządzanej spółki nie chcemy. Także to, co przedstawiłem, uważam, że są to naprawdę bardzo ważne dowody i argumenty na to, żebyśmy mogli zacząć naprawdę mocno działać. Drodzy Państwo, następna rzecz. Sugerowanie i nawoływanie udziałowców do występowania z grupy. Po uzyskaniu pełnego uznania Tak naprawdę nie było spotkania, na którym zarząd by nie sygnalizował, że tak naprawdę teraz to jesteśmy ciężarem. Po co się użerać ze 120 udziałowcami, jak oni chcą wysokie ceny, chcą, żeby te jabłka od nich odebrać, chcą przyjechać zobaczyć, jak im sortujemy te jabłka. Jak tak naprawdę mogą sobie kupić z wolnego rynku. I padały często, to jest cytat, na zapytania dociekliwych członków padały odpowiedzi: jak się nie podoba, to oddawaj zabawki, nikt cię na siłę w grupie trzymał nie będzie. To jest rzecz, którą my tutaj wszyscy słyszeliśmy. Pewnie dla części z Państwa jest to szok, że w ogóle w ten sposób można się odzywać do osób, z którymi się współpracuje, z którymi się na co dzień żyje i którzy tak naprawdę dostarczają do tej grupy tego niezbędnego, niezbędnego paliwa. Następna rzecz, drodzy Państwo, osoby, które mają 10% udziałów, produkują około 90%, mają około 90% potencjału produkcyjnego całej grupy producenckiej. I tak naprawdę my, od nas zależy byt spółki, a my nie mamy tam nic do powiedzenia. I to, co my proponowaliśmy, bo byliśmy na jednym ze spotkań z zarządem, kilka osób poszliśmy zaproponować nasze rozwiązania, żebyśmy w jakiś sposób się wyszli z tej patowej sytuacji, dogadali się. Było to w miesiącu wrześniu. Po pierwsze, chcieliśmy rozliczenia dostaw według średnich cen rynkowych. Natomiast nie według tych cen, które przedstawiałem. No 1 grosz Mutsu, 9 groszy Gala, no to jest po prostu nie do pomyślenia. Druga rzecz, rozliczenie zaległości płatniczych i tutaj też zaproponowaliśmy kilka rozwiązań. Prezes zaproponował nam jedno, że jedyną możliwą, tak było dokładnie napisane, jedynym możliwym rozwiązaniem jest rozłożenie płatności na cztery kwartały, z tym, że żeby to rozłożyć na 4 kwartały, to jeszcze my musimy oddać jabłka zebrane w 2016 roku. To były dwa warunki. Rozkładamy, ale oddajemy, oddajemy, oddajemy jabłka. Natomiast my zaproponowaliśmy wycenę i przekazanie sprzętu, przy którego zakupie partycypowaliśmy, żeby to zostało wliczone w poczet tych należności. I następną rzecz, emisję dodatkowych udziałów. Drodzy Państwo, tak naprawdę wszyscy wiemy, że w obecnej sytuacji z tym zarządem, z tą Radą Nadzorczą nie jesteśmy w stanie nic zrobić. I tak naprawdę nie uzdrowimy spółki, nie pójdziemy dalej, jeżeli osoby, które doprowadziły do tego stanu, dalej będą miały pakiet większościowy. Także przekazanie udziałów na rzecz tutaj osób mogłoby ten ciężar zmienić lub ewentualnie ustąpienie osób, które są w chwili obecnej w zarządzie, uderzenie się w piersi, nie dałem rady, nie wiem, rezygnuję, przekazuję swoje udziały. Natomiast tej współpracy nie ma. My chcemy współpracować i chcemy, żeby to nasze spotkanie było odebrane jako Chęć oczywiście dla nas rzeczą bardzo ważną jest zaspokojenie naszych roszczeń. Niemniej jednak równie ważną rzeczą jest to, żeby tak potężna firma, która powstała, ona funkcjonowała. Tyle tylko, żeby funkcjonowała dla nas, dla osób, którym były przedstawiane piękne idee, którzy nadal wierzymy w ideę grup producenckich i tutaj mamy przedstawicieli grup, które funkcjonują, które sobie doskonale radzą. Następna rzecz, no to tak, co zaproponowaliśmy na spotkaniu, nie będę mówił, jakie były komentarze, bo nie wypada. Powołanie biegłego rewidenta, bo tak naprawdę my nie wiemy, co się w tej spółce dzieje. Ja złożyłem pismo z prośbą o udostępnienie danych finansowych, więc dostałem elaborat, gdzie tak naprawdę nam należy się to jak psu miska, tak trzeba powiedzieć. Każdy udziałowiec, nie jesteśmy wyłączeni w umowie spółki, czy też w umowie spółki do wglądu. Każdy z nas może sprawdzić, jak wygląda kondycja finansowa spółki, bo my nie zdawaliśmy sobie sprawy do tej chwili. Nikt z nas nie wiedział, jakie jest zadłużenie, komu jest spółka winna, jakie są koszty bieżące, ile tak naprawdę osób pracuje. Okazuje się, że około 130 było. No, drodzy Państwo, to są koszty niesamowite. Następna rzecz, no, chcielibyśmy właśnie tego biegłego rewidenta, żeby zobaczyć, co tam w środku się dzieje. I drodzy Państwo, w tym momencie no, słyszymy, że 62 miliony jest zadłużenie spółki. Drodzy Państwo, 62 miliony złotych jest w dokumentach. A jeżeli te dokumenty były wystawiane według tych faktur, znaczy według, przepraszam, faktury były wystawiane według tych cen średnich, to ja wierzę, że to jest tylko 62, a nie 80 czy 90 milionów. Bo tak naprawdę w umowie spółki, nie w umowie spółki, przepraszam, w umowie członkowskiej mamy zapisane, że będziemy otrzymywali ceny nie niższe niż średnie rynkowe. Więc tak naprawdę to wszystko jest do weryfikacji. I co my zrobiliśmy? Bo tak naprawdę my już kilka miesięcy bardzo intensywnie działamy i to nie można powiedzieć, że zasypaliśmy gruszki w popiele. Nic